Ma na swoim koncie starty na warszawskich grandach, a razem z trenerem Ludwiczakiem już odwiedził Tajlandię. Zresztą jego ojciec też trenuje, rok temu też tutaj w Ostrołęce na lidze walczył.
Szanowni Państwo, ósmą walkę dzisiejszej gali zaczniemy w narożniku czerwonym 24-latek z rekordem 10 wygranych i 2 przegranych. Brązowy medalista Pucharu Polski, srebrny medalista Grand Prix w kickboxingu, reprezentujący suwalskiego pancera Kacper Kaszuba! I jego rywal w narożniku niebieskim 19-latek, brązowy medalista Mistrzostw Polski Juniorów, brązowy medalista Mistrzostw Polski Juniorów Kicklight, podopieczny Arka Ludwiczaka, broniący bar Fight Academy Ostrołęka, Szymon Orzoł! Ring wolny, runda pierwsza.
Już do końca zdejmujemy kaski. Rywalizacja seniorska przed nami. Orzoł Kaszuba jako pierwsza walka w K1 bez kasków. No mocno ruszył do przodu Kaszuba, ale walczący na wsteku Orzoł znalazł tam miejsce, żeby trafić kilkoma sierpami. Teraz dobra kombinacja reprezentanta Ostrołęki. Oj, zachwiał się teraz.
To zamroczony, tak, to jest do liczenia, liczymy, liczymy.
Tak, kolejne mocne ciosy. No i pytanie, czy sędzia Kowalewski zacznie liczyć? Nie. No, chwila zapasów. No, urwał parę sekund dosłownie Kaszuba, ale to nie koniec kłopotów zawodnika z Suwałk. Teraz znowu kolejne dobre, mocne ciosy lądują na głowie reprezentanta Panzera. No, coraz bardziej chwiejny ten krok.
On nie wie, gdzie się znajduje. To jest liczenie, to jest dawno jest do liczenia.
Oj, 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 oj. Koniec, koniec, spłynie nam zaraz, tak jest.
Panie sędzio! Przecież
No, poważne tarapaty na razie liczenie, ale pytanie, czy dopuści do dalszej walki sędzia Kowalewski zawodnika z Suwałk. Tak jest, dopuszcza. No i zobaczmy, czy Orzeł wykorzysta szansę. Mocne kolejne ciosy, klinczuje, próbuje klinczować przynajmniej Kaszuba, urwać kolejne sekundy, dojść do siebie, ale jak na razie ta sztuka... Oj! Wypadł nam aż z ringu zawodnik Panzera. I będzie drugie liczenie. No takie rzeczy się zdarzają jak najbardziej.
ta walka jest do przerwania, proszę Państwa, dokładnie.
Tak jest.
3.
Niezadowolony teraz.
Kacper Kaszuba od dobrych 30 sekund nie wie, gdzie się znajduje.
Ale bardzo słuszna decyzja. No tutaj już nawet pierwsze liczenie tu pokazywał sędzia główny Tomasz Bałdyga, że powinno odbyć się szybciej.
Szanowni Państwo, walka numer 8 została przerwana.
Z pretensjami Kacper Kaszuba, ale
Na ring zapraszam właścicieli stacji paliw Deptuła, pana Wiktora i Bartosza Deptuła, aby wręczyć puchary dla obydwu zawodników.
no w niektórych sytuacjach sędzia ratuje zdrowie. Tutaj to była właśnie ta sytuacja. Słuszna decyzja sędziego Kowalewskiego. Gratulujemy Szymonowi Orzełowi. No nie był to wieczór Kacpra Kaszuby. Szybko złapany i tak naprawdę nie mógł nic pokazać poza odpornością na ciosy.
Czekamy jeszcze na sponsorów. Już jeszcze chwileczkę, czekamy na drugiego pana. Szanowni Państwo, przez nokaut techniczny w pierwszej rundzie walkę tę zwycięża Szymon Orzoł! Puchary wręczają właściciele stacji paliw Deptuła, pan Wiktor i Bartosz Deptuła.
Kacper Kaszuba niezadowolony z decyzji sędziego ringowego, natomiast przyznam się szczerze, że nie wiem, czy to pierwsze liczenie nie powinno być troszeczkę wcześniej.
No tak pokazywał sędzia główny Tomek Bałdyga. No, to nie jest rywalizacja zawodowa, to nie są walki o tytuły mistrzów świata, więc no zdrowie jest najważniejsze. No absolutnie bezzasadne te pretensje Kacpra Kaszuby. No nie zdążył wrócić po prostu, wyliczony.
Szymon, ogromne gratulacje, weź sobie łyk wody.
Wszystko odbyło się zgodnie z przepisami.
Weź sobie łyk wody, ogromne gratulacje i wielkie brawa, efektowny nokaut Szymona na bardzo doświadczonym zawodniku.
No tutaj dał się po prostu złapać Kaszuba, tak? I tu nie ma się co oszukiwać, sędzia podjął słuszną
Świetna technika, gratuluję.
Dziękuję bardzo, świetnie tak jak się znokautowałem.
decyzję. Posłuchajmy Tomka.
Nie mogłem sobie tego lepiej wyobrazić swojego debiutu w seniorach.
No doskonale, aż strach pomyśleć, albo raczej nie strach, a patrzmy z nadzieją na twoją przyszłość, być może na zawodowych ringach.
Oczywiście tak, nie zatrzymuję się, lecimy dalej z treningami. No i kolejne walki będziemy brać.
Mam nadzieję, że będziemy cię jeszcze nie raz oglądać. Wielkie brawa, Szymon Orzoł, efektowne zwycięstwo.